Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z naszego bazarku, czyli Retail Company Simulator. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i zalajkujcie jeszcze, jeżeli film się wam podoba. No i dzisiaj kolejny dzień tutaj. Tutaj wszystko mamy dołożone, no musimy tych różowych bluzeczek dołożyć, jakie mamy. A je nie mamy. Dobra, niebieskie. Niebieskie i jeden taki jakiś sweterek, to jest ten. Obydwa weszły. Proszę. Nie no, jeden tylko wejdzie, wiadomo. Ej, dobra, zrób. Czekajcie, czy to ten sweter jest drogi? Nie no, to czy nie, to nie, bo myślałem, że może do kosza i po prostu wyjmiemy karton, ale nie. To jest za drogie. No, różowej nie mamy, no i chyba tą powinniśmy dać. Nie, tego mamy. Nie mamy nie... A, jeszcze nie mamy tej białej. O tej. Nie no to... Ejcio. Niebieskiej nie mamy ani białej. No to. Dobra. No i teraz musimy domówić rynek. Ja mam dużo... Tak, czy mamy kupować kolejną licencję, bo możemy. Więc myślę, że podpiszemy. Pracownicy, to na razie nie, to na pewno podpiszemy sobie. Tylko tak, na razie tak. Na pewno co my musimy. To, to, to. No i to. Tego mamy. Tego też mamy, dobra. Domawiamy. No i podpisujemy na sam początek, proszę bardzo, tutaj umowę. Od razu rynek bierzemy i to razy dwa będzie, ujejciu drogie. A i jeszcze sprzęt. To kolejne dwie stówki. No i znowu mamy mało pieniędzy. No ale dobrze. Tu postawmy to tak. Aha, bo my tutaj mamy zostawiać. No właśnie. Zostawmy to jakoś, żeby to miało ręce i nogi. A to mi przestaw. O, no. To już lepiej. No i teraz wszystko po kolei. Koszulka z nadrukiem ptaka. Dobra.
I gotowe. Ej, ustawić ceny. Okej. 25. I jeszcze mamy... Nie wiem, co nowego. Ale sprawdźmy. Zaraz sprawdzimy. Chyba nie. To jest nowe. To są... Nie wiem, czy my nie mieliśmy, wiecie. Czy nie wiecie? Nie, no nie mamy. Więc okej. Tu będzie 6, a nie 17. No i wiecie co? Nie, czy to kosztuje coś przesyłka, bo bym zamówił. Gdzie to? O, półka do magazynu. Ile to nas wyniesie? No dobra. Mamy, nie wiem, 2 dolary. A, ej, co ja z tym zrobiłem? A, no. A, to widzicie, już sprawdziliśmy nawet. Udało się to sprawdzić, czy jest, czy nie. No to dajemy tutaj nasz mag do magazynu wszystko. Ten sweterek to on niech zostanie, bo mamy tutaj nowy. Chyba mamy, no właśnie. Tam go damy. No i teraz. Czy mamy tam? Mamy. Czyli tak niebieski. Czy mamy niebieski? Nie mamy. No to... O, no postaw. No dobra, postawiamy. Na pewno różowe. I ją tutaj odkładamy. I drugą dajemy na samą górę. Ok. Mamy kolejny sweterek z nadrukiem ptaka. To już to mamy, tylko że weźmy to odwrotnie po prostu. Tu będzie tego więcej. Ok. I może dzisiaj uda nam się powiększyć w ogóle nasz sklep. No ale dobra, to jeszcze nie dzisiaj chyba. Oczywiście. Więc zapraszam klientów. Nie wiem, czy ja sprawdzę. Różowa, biała, różowa, nie wiem, czy ja zmieniłem ceny, wiecie? No, nie zmieniłem. A idź, nie. Sorry. 14, ok. I to. No i tu mamy 10, więc... Oj. Chyba teraz wszystko mamy. A zaraz tam poczekają panowie.
Dobra. Już zaraz wykupili. No więc to jest git. Już. Dzień dobry. 39. Kartą. Dziękuję. Dziękuję. <laughs> No dobra, musimy donieść czerwonej. Czyli tej. I tej też mamy mało. No, to już się nam zakończyła. Niczego jeszcze tak. Sweterka nie mamy. To jest żółta. Nie, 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 to nie jest sweterek. Gdzie sweter? O, tu mamy sweterek. Bo sweterka też już nie ma. Teraz się cały. No ej, daj to. Co się dzieje? Tu jest. Aha. Nie, poczekajcie, ja już się pogubiłem. To idzie tam. No. Klient czeka, ponieważ kasy są nieczynne lub jest do nich kolejka. No, I'm sorry. Niestety. 24. 75. Dobrze, zaraz będziemy mieli tutaj 5 stówek. Dzień dobry. 63. I tu pan. 11. No dobra. Czyli coś musimy dokładać. Dobra, na razie jest już 15. Torba za... Patrzcie, to jest naj... A, za 1000. Mhm. Dobra. Szkolenia tutaj. Mamy kasjer, szybkie kasowanie. Aha, i tutaj możemy tu ulepszyć naszych magazynierów. Szybki chód i szybkie wykładanie i szybkie tutaj kasowanie mamy. Patrzcie, tu mamy 70 tysięcy. A tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. A tam mamy 100 tysięcy. Super. Mhm. Takie drogie są te szkolenia? Naprawdę? Oj, nie, nie 50. Okej. Tutaj. Dziękuję.
Będzie 80. Kolejny tutaj 44 i 40. Dobra, zaraz może no pewnie odzyskamy to, co zainwestowaliśmy, ale nie mamy już z ptakiem. Mamy tutaj z ptakiem. No, z ptakiem nie było. Ale jest już 18, więc nie będziemy aż tak dokupywać już. I kartą 53, 50. Dobra, sprawdźmy też szkolenia. No i tutaj mamy, po ukończeniu szkolenia kasjerzy będą kończyć proces kasowania 20%, dzienna pensja zostanie zwiększona. Aha. Nie no, po stówę będziemy płacić. Dobra. A tu od banku na razie możemy tylko 1500 sobie wziąć, ale po co nam co? Nie wiem. Tutaj mamy po 50 tysięcy. No właśnie, to już nie jest tak w Supermarket Simulator, że tylko po 5 tysięcy możemy sobie brać pożyczki różnego rodzaju. Dziękuję. I kartą 42. No właśnie, więc też, no i znowu sweterków brakuje. A tu ten jeden zużyjmy. O. Mam 20. Co my jeszcze tutaj możemy? Cena, no to tu możemy zmienić. Dekoracje, to nie chcę. Magazyn. Aha. Sprawdzono magazyn o odśwież, odśwież, odśwież. Aha. Aha.